Wstyd mi za ciebie, szepnęła synowa podczas obiadu, patrząc na mnie z takim obrzydzeniem, jakbym była brudem na dnie jej talerza. Siedziałam przy stole w ich kuchni, tej samej, którą pomagałam im wybierać 3 lata temu, kiedy jeszcze myśleli, że jestem przydatna. Agnieszka nakładała kotlety swojemu mężowi, mojemu Marcinowi, unikając mojego wzroku. Słowa padły cicho, ale dobrze je słyszałam. Może nawet chciała, żebym je usłyszała. Marcin udawał, że nie słyszy, wpatrując się w swój talerz z taką intensywnością, jakby próbował go rozpuścić wzrokiem. To już stało się naszą rutyna. Ona mówi coś przykrego, ja udaję, że nie słyszę, a on udaje, że nie ma z tym nic wspólnego. Agnieszka kontynuowała swoją przemowę o tym, jak bardzo jestem uciążliwa, jak nie potrafię się zachować przy ludziach, jak żenuję ich przed sąsiadami swoim wyglądem i sposobem mówienia. Jej głos był spokojny, niemal majestatyczny w swojej okrucieństwie. Z zewnątrz padał deszcz. Krople spływały po oknie jak łzy, których nie mogłam sobie pozwolić na płacz. Nie odpowiedziałam. Jadłam w ciszy, chociaż każdy kęs smakował jak karton. Nauczyłam się być cicha w tym domu. Nauczyłam się znikać w tle, być niewidoczna, nie zajmować miejsca. Agnieszka często powtarzała, że jestem gościem w ich domu i powinnam pamiętać o swoim miejscu. Marcin nigdy jej nie poprawiał. Nigdy nie powiedział, że to też mój dom, że spłacałam z nimi kredyt przez pierwsze 2 lata, że to ja załatwiłam im lepsze oprocentowanie dzięki znajomości w banku. Nigdy nie wspominał, że to ja przez 6 miesięcy przychodziłam codziennie pomagać im w remoncie, malować ściany, układać płytki, zmywać kurz. Nie mówił o nocach, które spędzałam, szyląc zasłony do ich sypialni, o weekendach poświęconych na szukanie okazji w sklepach meblowych, o moich oszczędnościach wydanych na ich pierwsze wyposażenie. Teraz siedziałam jak intruz we własnym życiu, słuchając, jak jego żona tłumaczy mi, dlaczego jestem problemem. Agnieszka wskazała na moją rękę, która lekko drżała, gdy próbowałam podnieść szklankę wody. To zaczęło się kilka miesięcy temu. Najpierw lekkie drżenie, potem problemy z równowagą, czasem trudność z mówieniem.
Myślałam, że to zmęczenie, stres, wiek. Mam 68 lat, ciało ma prawo się starzeć. Ale Agnieszka widziała w tym coś więcej. Dowód na to, że staję się ciężarem, że nie potrafię nawet normalnie jeść, że jestem żenująca. Marcin patrzył na moją rękę z takim wyrazem twarzy, jakby widział coś obrzydliwego. Jego własna matka drżąca ręka budziła w nim wstyd, nie współczucie. To była chyba najgorsza lekcja z całej tej sytuacji. Odkrycie, że człowiek, którego wychowałam, nauczył się wstydzić tego, co we mnie słabe. Kiedyś ta sama ręka głaskała go po głowie, gdy był chory, karmiła go łyżeczką, gdy nie chciał jeść, pisała jego podania do szkół i na studia. Teraz była dla niego źródłem wstydu. Po obiedzie poszłam do swojego pokoju, tego małego na końcu korytarza, który kiedyś był ich gabinetem. Ściany były gołe, meble minimalne, łóżko, szafa, małe biurko przy oknie. Nic mojego, nic osobistego. Agnieszka wyjaśniła mi kiedyś, że zbyt dużo rzeczy sprawia, że pokój wygląda chaotycznie, że ich dom musi wyglądać elegancko, gdy przyjdą goście. Moje zdjęcia, książki, pamiątki. Wszystko zostało schowane do pudełek w piwnicy. Nawet zdjęcie Marcina z dzieciństwa zostało usunięte ze ściany, bo według Agnieszki nie pasowało do aranżacji. Usiadłam na łóżku i słuchałam, jak rozmawiają w kuchni, ich głosy niesione przez cienkie ściany. Agnieszka mówiła o tym, jak bardzo jej wstyd, kiedy jej koleżanki pytają o mnie, jak trudno jej wyjaśnić, dlaczego jej teściowa zachowuje się tak dziwnie. Marcin przytakiwał, dodając swoje obserwacje o tym, jak bardzo się pogarszam, jak coraz trudniej mi ukryć moje problemy. Słuchałam, jak planują, żeby ograniczyć moje wyjścia z domu, żebym nie żenowała ich przed sąsiadami. Przez wiele lat byłam dla Marcina wszystkim. Po śmierci ojca, kiedy miał 12 lat, wychowywałam go sama. Pracowałam na dwie zmiany w fabryce, żeby zapłacić za jego studia. Nie miałam czasu na randki, na własne życie, na nic oprócz jego potrzeb.
Wieczorami, gdy wracałam z drugiej zmiany, pomagałam mu w lekcjach, sprawdzałam zadania, słuchałam jego problemów z nauczycielami i kolegami. Weekendy spędzaliśmy razem. Ja prałam, gotowałam, sprzątałam, a on opowiadał mi o szkole, o planach na przyszłość, o dziewczynach, które mu się podobały. Byłam jego matką, ojcem, przyjaciółką, kibicowaną na wszystkich występach szkolnych, na egzaminach, przy każdej ważnej decyzji. Myślałam, że budujemy więź na całe życie. Myślałam, że jestem najważniejszą osobą w jego świecie, tak jak on był w moim. Kiedy poznał Agnieszkę, cieszyłam się jego szczęściem. Kiedy się pobierali, płakałam z radości. Pomagałam organizować wesele, szukałam dla nich mieszkania. Nie wiedziałam, że tracę syna, że staję się dla niego ciężarem, że moja miłość zaczyna go krępować. Zmiana przyszła stopniowo. Najpierw Agnieszka zaczęła delikatnie sugerować, że moje rady są przestarzałe, że nie rozumiem współczesnego świata. Potem mówiła Marcinowi, że jego matka miesza się w ich sprawy, że nie potrafi traktować go jak dorosłego mężczyznę. Każda moja troska została przekształcona w ingerencję. Każda pomoc w kontrolę. Agnieszka miała talent do przekręcania moich słów, do nadawania im znaczeń, których nie miały. Gdy pytałam, czy Marcin dobrze się czuje, bo wyglądał na zmęczonego, ona mówiła, że znowu go kontroluje. Gdy przynosiłam jego ulubione ciasto, to robiłam to po to, żeby pokazać, że ona nie gotuje tak dobrze jak ja. Każdy gest miłości stawał się przestępstwem. Marcin słuchał jej argumentów i powoli zaczął patrzeć na mnie jej oczami. Moja troska stała się dla niego ciężarem, moja miłość więzieniem. Następnego dnia poszłam do lekarza. Nie powiedziałam o tym Marcinowi ani Agnieszce. Nauczyłam się rozwiązywać swoje problemy w ciszy, żeby nie dawać im kolejnych powodów do skarżenia się na mnie. Doktor Kowalski, mój lekarz rodzinny od 20 lat, od razu zauważył drżenie ręki i problemy z równowagą. Skierował mnie na badania neurologiczne, tomografię, testy krwi. Powiedział, że potrzebujemy wykluczyć pewne rzeczy, że objawy mogą mieć różne przyczyny. Mówił delikatnie, ale widziałam w jego oczach niepokój. Zadawał pytania o to, jak długo trwają objawy, czy mam problemy z pamięcią, czy ktoś w rodzinie miał podobne problemy. Umówiłam się na badania na następny tydzień, ale nie mówiłam nic w domu. Po co martwić ich rzeczami, które mogą okazać się błahe? Po co dawać Agnieszce kolejny argument przeciwko mnie? Nauczyłam się nie obciążać ich swoimi problemami. Tydzień czekania był dziwny. Agnieszka nadal robiła swoje. Komentowała mój wygląd, moje maniery, sposób, w jaki trzymam sztućce. Zwracała uwagę na to, jak powoli chodzę, jak często muszę się zatrzymać, żeby złapać oddech. Marcin nadal udawał, że nic nie słyszy. Ja udawałam, że nic mnie to nie obchodzi. Ale coś we mnie się zmieniło. Może to była świadomość, że moje problemy mogą być poważniejsze, niż myślałam. Może po prostu miałam dość ukrywania się we własnym życiu. Zaczęłam obserwować ich zachowanie z innej perspektywy, nie jako ofiara, ale jako świadek. Widziałam, jak Agnieszka systematycznie niszczy moje poczucie własnej wartości, jak Marcin pozwala jej to robić, jak oboje znaleźli we mnie kozła ofiarnego za swoje własne niezadowolenie. Ich małżeństwo nie było szczęśliwe. Widziałam to w sposobie, w jaki unikali się nawzajem, w nagromadzonej frustracji, która musiała znaleźć ujście. Ja byłam bezpiecznym celem. W końcu przyszedł dzień badań. Neurologiczne testy, skany mózgu, długie rozmowy z lekarzami. Czekałam w białym korytarzu szpitala, słuchając szumu aparatury i odgłosów kroków. Inne osoby w poczekalni wyglądały na równie zaniepokojone. Staruszka obok mnie trzymała za rękę swojego syna, który cierpliwie tłumaczył jej, na czym będzie polegało badanie. Patrzyłam na nich i czułam ukłucie zazdrości. Ona miała kogoś, kto się troszczył, kto przyszedł z nią na to trudne spotkanie. Ja przyszłam sama, jak na wszystkie ważne wydarzenia w ostatnich latach. Nie mówiłam Marcinowi o terminie badania, bo wiedziałam, że nie przyjdzie. Agnieszka znalazłaby 1000 powodów, dla których akurat tego dnia mają ważne sprawy do załatwienia. Badania wykazały chorobę Parkinsona we wczesnym stadium. Doktor Wiśniewski, neurolog z 20-letnim doświadczeniem, wyjaśnił mi spokojnie całą sytuację. To nie wyrok śmierci, ale chroniczna choroba, która będzie wymagała stałego leczenia i obserwacji. Można kontrolować objawy, można żyć normalnie przez wiele lat, ale trzeba będzie dostosować tryb życia, brać leki, regularnie się badać. Dał mi skierowania do rehabilitacji, receptę na pierwsze leki, broszury informacyjne, numery telefonów do grup wsparcia. Siedziałam w jego gabinecie, trzymając papiery w drżącej ręce i czułam dziwną mieszankę strachu i ulgi. Strach był oczywisty. Nikt nie chce usłyszeć diagnozy chronicznej choroby. Nikt nie chce myśleć o tym, że jego ciało będzie się pogarszać. Ale ulga była dla mnie zaskoczeniem. W końcu wiedziałam, dlaczego moje ciało się zmienia. W końcu miałam wyjaśnienie, które nie było związane z moją wartością jako człowieka, z moimi domniemanymi wadami charakteru czy brakiem samodyscypliny. Wróciłam do domu z diagnozą w torebce i wreszcie zrozumiałam, co się przez ostatnie miesiące działo. Nie jestem żenująca, nie jestem ciężarem, nie jestem problemem do ukrycia przed światem. Jestem chorą kobietą, która potrzebuje leczenia i wsparcia, a nie wstydu i izolacji. Siedziałam w swoim małym pokoju i myślałam o wszystkich sytuacjach z ostatnich miesięcy, w których Agnieszka czyniła mnie winną rzeczy, na które nie miałam wpływu. O wszystkich razach, kiedy Marcin odwracał wzrok, zamiast stanąć w mojej obronie. O wszystkich momentach, w których czułam się małą, niepotrzebną, dziwną, kiedy tak naprawdę byłam po prostu chora. Przypomniałam sobie, jak Agnieszka robiła uwagi o moim drżeniu rąk przy gościach, jak Marcin przepraszał znajomych za moje dziwne zachowanie, jak oboje traktowali moje objawy jak świadomy wybór, jak dowód na to, że się poddaję, że nie dbam o siebie. Następnego dnia podczas obiadu podzieliłam się z nimi wiadomością. Powiedziałam spokojnie, bez dramatycznych gestów, że byłam u lekarza, że przeszłam całe badania neurologiczne, że mam chorobę Parkinsona, że zaczynam leczenie i rehabilitację. Agnieszka pobladła tak bardzo, że przez chwilę myślałam, że zemdleje. Marcin odłożył widelec i patrzył na mnie szeroko otwartymi oczami. Atmosfera w kuchni zmieniła się w ciągu sekundy. Od lekceważącej agresji do niewygodnej ciszy, jakby powietrze zgęstniało. Agnieszka próbowała coś powiedzieć o tym, że powinnam była im powiedzieć wcześniej, że mogła pójść ze mną do lekarza, że przecież jest moją najbliższą rodziną. Ale jej głos był słaby, niepewny, pełen fałszywej troski. Marcin patrzył na mnie z mieszaniną poczucia winy, strachu i czegoś, co mogło być późnym współczuciem. Przez pierwsze od miesięcy czułam się silna, jakbym odzyskała kawałek swojej godności.
Przez następne dni obserwowałam, jak bardzo zmienia się ich zachowanie. Marcin zaczął pytać, czy potrzebuje czegoś w aptece, czy chce, żeby zaprowadził mnie do lekarza, czy nie jest mi za zimno w pokoju. Agnieszka przestała komentować moje drżenie rąk, a nawet kilka razy zapytała, czy dobrze się czuję. Zaczęli rozmawiać ze mną z rodzajem sztucznej troski, która była jeszcze gorsza niż poprzednia ignorancja, bo była tak oczywiście motywowana poczuciem winy i strachem. Ale już nie dawałam się wprowadzić w błąd. Wiedziałam, że ich troska to nie współczucie, ale lęk przed tym, co pomyślą inni, jeśli się dowiedzą, że źle traktowali chorą kobietę. Ich zachowanie zmieniła nie miłość, ale strach przed konsekwencjami społecznymi. Agnieszka zaczęła nawet opowiadać znajomym o mojej diagnozie, przedstawiając siebie jako oddaną synową, która zawsze podejrzewała, że coś jest nie tak, która namawiała mnie do pójścia do lekarza. Zapisałam się na terapię psychologiczną w poradni przy szpitalu. Znalazłam grupę wsparcia dla osób z chorobą Parkinsona, która spotykała się w czwartki w świetlicy osiedlowej. Pierwszy raz od lat miałam miejsce, gdzie mogłam szczerze mówić o swoich lękach, gdzie nikt nie robił mi wyrzutów z powodu mojej choroby. Zaczęłam również szukać własnego mieszkania, małego, ale mojego, gdzie będę mogła żyć na swoich warunkach. Miałam oszczędności, niewielką rentę, mogłam sobie na to pozwolić. Nie mówiłam jeszcze Marcinowi i Agnieszce o swoich planach, ale codziennie stawałam się coraz bardziej pewna swojej decyzji. Nie chciałam już być gościem we własnym życiu. Nie chciałam już ukrywać się przed światem z powodu swojej choroby. Wieczorem siadałam przy oknie w swoim małym pokoju i patrzyłam na ulicę. Ludzie wracali z pracy, z zakupów, ze szkół. Zwyczajne życie toczyło się dalej, obojętne na moje odkrycia i decyzje. Ale dla mnie wszystko się zmieniło. Po raz pierwszy od lat czułam, że mam prawo istnieć, że moja choroba nie czyni mnie gorszym człowiekiem, że zasługuję na szacunek i godność. Czasem patrzę na Marcina i widzę w nim to małe dziecko, któremu czytałam na dobranoc, które przytulałam po koszmarach, które uczyłam jeździć na rowerze. Ale to dziecko już nie istnieje. W jego miejsce jest mężczyzna, który wybrał spokojne życie z kobietą, która nie toleruje słabości, zamiast bronić matki, która go wychowała. I już nie mam zamiaru udawać, że to jest w porządku.